Redakcja arhn kropka E U wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn dot E U.
Kurczę, dawno nie było żadnej recenzji Famiclona, więc co powiecie na taki gadżet? Data Frog Y dwa H D to Pegasus upchnięty do obudowy rozmiarów pendrive'a. Miniaturyzacja to fajna rzecz, kontrolery większe od konsoli. Wpina się to to bezpośrednio w port H D M I telewizora i wymaga tylko dodatkowego zasilania dołączonym kablem micro U S B, najlepiej też prosto z ekranu dla słodkiej samowystarczalności. Na pierwszy rzut oka ekscytuje również karta S D wystająca z boku, ale zanim za bardzo się podjaracie, nie, nie da się wrzucać na nią dodatkowych gier, a przynajmniej nie w prosty sposób. S D zawiera system operacyjny konsoli i nie służy do wykorzystania przez użytkownika. Oznacza to natomiast, że wewnątrz torturuje się nie typowy N E S na chipie wykorzystywany w większości Famiclonów, a jakiś ogólny układ, który emuluje gry. Przypuszczenie to potwierdza się przy uruchomieniu. Faktycznie menu główne jest kolorowe i na pewno wyprzedzające epokę ośmiobitowego Nintendo, a w tle przygrywa całkiem ładna muzyczka, daleka od możliwości Famicoma. To tu z responsywnego menu wybieramy kategorię, a potem grę, w którą chcemy zagrać. Całość kontrolujemy bezprzewodowym kontrolerem, o którym mam do powiedzenia tyle samo dobrego, co i złego. Po pierwsze wymaga dwóch paluszków, czyli czterech dla obu graczy. Nie ma ich w zestawie, więc musimy zapewnić je sobie sami. Pady są wykonane zaskakująco solidnie, biorąc pod uwagę, że mówimy o produkcie niemarkowym. Kontroler jest ciężki nawet bez baterii, przyciski klikają w sposób satysfakcjonujący, krzyżak jest precyzyjny, a i wykończenie z tą pocieszną żabią naklejką bardzo mi się podoba. Minus jest taki, że to pady bezprzewodowe z niskiej półki i wyraźnie czuć opóźnienie w ruchu, co niestety na dzień dobry przekreśla dla mnie zakup. Młodsze dzieciaki pewnie nie zauważą, ale każdy gracz, który zjadł zęby na konsolach, od razu poczuje, że coś tu jest nie tak, szczególnie jeśli dołożymy do równania opóźnienia telewizora H D M I. Ponieważ na konsoli nie ma guzików i najprawdopodobniej będzie ona ukryta za telewizorem w porcie H D M I, wszystkie operacje wykonujemy z poziomu pada. Wszystkie operacje to znaczy jedną. Powrót do menu z aktualnie odpalonej produkcji odbywa się przez jednoczesne przytrzymanie selektu i startu. No i nie ma żadnego wyłącznika, więc jeśli chcemy zakończyć sesję, po prostu wypinamy dongla z portu U S B. Równie mieszane uczucia targają mną w starciu z samym urządzeniem. Po pierwsze, szkoda, że nie da się wgrywać własnych gier, bo Data Frog ma modele większych konsol, które tę opcję umożliwiają. Z drugiej strony i tak na dużo by się to nie zdało, bo albo moja konsola złapała koronawirusa, albo ktoś pokpił trochę sprawę z emulatorem, pod wieloma względami. No dobra, w sprzęt jest wbudowany kilkaset gier, standardowa mieszanka piratów i dziwacznych chińskich produkcji, polegających na przykład na odgrywaniu przedszkolnych melodyjek poprzez zbieranie
Stukającej opaterek krwi dla przedwiecznych bóstw.
Ale praktycznie żadna z nich nie jest emulowana dobrze. Kojarzycie, jak na Pegasusie ruszało się kartridżem i gra się glitchowała? No to coś takiego dzieje się też tutaj, tylko tu nie ma kartridży. A mimo to praktycznie wszystkie gry wykazują błędy graficzne, które pojawiają się i znikają. Czasem w menu głównym, czasem po prostu w trakcie rozgrywki. Z powietrza pewne elementy po prostu zaczynają się partolić, a potem wracają do normy. Jak człowiek ma ogrywać Super Mario dziesięć Kung Fu Mari, gdy dzieją się takie rzeczy? Ale to nie jedyny zarzut względem urządzenia. Nie podoba mi się też, że emulator uparcie rozciąga obraz z gier do szesnaście na dziewięć, rozmywając przy tym krawędzie. Nie tylko dlatego, że moją preferencją jest domyślna proporcja obrazu, ale też dlatego, że w wielu tytułach skalowanie jest błędne i odcina dużą część pola gry. W Battletoads na przykład pożera prawie cały interfejs i nie da się z tym nic zrobić, bo konsola nie posiada żadnego menu konfiguracyjnego. To dziwne, bo inne gry, takie jak Sonic the Hedgehog pięć, skalują się prawidłowo, zostawiając odpowiedni margines u góry wyświetlacza. A to i tak wszystko nieważne, bo zdecydowana większość gier działa w zwolnionym tempie. Emulator po prostu nie wyrabia, słychać to wyraźnie w muzyce, która brzmi, jakby co chwilę chciała nadganiać sama siebie. Boli to w takich klasykach jak Mortal Kombat cztery, gdzie do wyboru jest czterech Liu Kangów. Najbardziej lubię bić się z Nightwolfem. Pamiętacie Nightwolfa? W jego masywnej zbroi? Z jego olbrzymim młotem? Nightwolfa? Z Mortal Kombat cztery? Głupawym jest też udostępnianie na urządzeniu gier z opcją zapisywania postępu. Jest na przykład Zelda czy Final Fantasy, które w oryginale sejwują bezpośrednio na kartridżu. No i wydawałoby się proste, nie? Dongiel ma kartę S D i emulator, więc sejwowanko powinno być easy peasy, ale nie jest. Gry się nie zapisują. To znaczy wyglądają, jakby się zapisywały, ale przy wyłączeniu gry save znika. Na karcie S D też nie ma po nim żadnego śladu, więc powodzenia w ogrywaniu er pe gów. Więc no, było blisko, żebym powiedział, że fajne. Choć nie wiem, czego spodziewałem się po firmie, która potrafi zrobić błąd w napisie Made in China, jedynym zdaniu w języku angielskim, którego uczy się w chińskich szkołach szybciej niż narodowego hymnu. Trochę namnożyło się tu problemów, które ostatecznie psują przyjemność z grania. Jak ktoś chce pograć we super ambitne, wcale nie przerobione z F jeden U F O Race i zdobywać jak najlepszy scroll, to droga wolna, ale dziwi, że jest to system z kartą S D, ale bez możliwości prostego dogrywania gier, czy nawet zapisywania postępu. Biorąc pod uwagę formę urządzenia, pomysł na bezprzewodowe pady też jest dobry, ale wybrana metoda transmisji, pewnie jakaś prehistoryczna wersja Bluetooth, też pozostawia sporo do życzenia w kwestii czasu reakcji, a i sam emulator krzaczy się na każdym kroku, no więc każdy pozytyw zmienia się jakoś automagicznie w wadę.
A szkoda, bo kupując tę zabawkę miałem z tyłu głowy myśl, że taka miniaturka to będzie super koncept do przerobienia na jakąś konsolę przenośną. No nic, poszukiwania trwają.